Nasuwają się nam pytania, jak pojawili się ludzie, jak zaczęło się życie na Ziemi i w całym wszechświecie, kto lub co było na początku, kto stworzył życie, naturę i sam wszechświat. To są tak proste pytania, jak się wydaje, które często zadają nasi najmłodsi uczestnicy. I uważam, że to jest niezwykle piękne. Dlaczego istnieje wszechświat? Jak na Ziemi pojawiła się ludzkość? Są to prawdopodobnie te głębokie pytania, które wszyscy sobie kiedyś zadaliśmy. Czujemy, jakbyśmy byli tutaj, w trzecim wymiarze, a to jest znacznie gęstsze niż w wymiarach subtelniejszych. To tak jakby zagęszczało się w dół. Według moich obserwacji istnieją różne wszechświaty, ale one również zagęściły się w dół, więc na początku wszystko było znacznie subtelniejsze, a dopiero z biegiem czasu całość stała się znacznie gęstsza. To samo dotyczyło Ziemi. Nie była tak gęsta od samego początku. I tak jak to postrzegam, na samym początku została stworzona przez istoty. I to tak, jakby dusze tworzyły pierwsze zasady, także innych cywilizacji. A kiedy staje się to wystarczająco świadome, może stworzyć nową cywilizację. Wiele z nich pojawiło się, ponieważ ktoś, ponieważ istota powiedziała, stworzymy coś lub coś ustanowimy. Christina von Dreien również zauważa, że ciała tych istot były początkowo subtelniejsze. Oczywiście rodzi się pytanie, kto stworzył te istoty? Nasza dusza, według Christiny von Dreien, na samym początku była w tej jedności, w źródle, a potem oddzieliła się i ponieważ oddzieliła się i wiele innych dusz również, staliśmy się dużą liczbą indywidualnych dusz. Fakt, że stamtąd pochodzimy, jest w pewnym sensie naszą wiedzą, że wiemy, że to istnieje. Czy ma Pani na myśli wiedzę, którą mamy głęboko w sobie? Tak, że wszyscy kiedyś wyszliśmy z tej jedności. I w tej jedności jest tylko miłość, ponieważ prawdziwa miłość to jedność. Oddzieliliśmy się i wielu z nas już inkarnowało się na wielu różnych planetach, ale pierwotnie wszyscy pochodzimy z tej jedności. Wiele dusz doświadczyło w przeszłości raju na innych planetach lub na Ziemi. I dlatego wiemy, że on istnieje. I dlatego mamy to pragnienie, ponieważ w tej inkarnacji na pewno nigdy tego nie doświadczyliśmy, a mimo to jest to nasze pragnienie. A to jest możliwe tylko wtedy, gdy część nas już tego doświadczyła, bo nie możemy czegoś pragnąć, jeśli tego nie znamy. Więc gdzieś w nas musi być to doświadczenie, że kiedyś żyliśmy w tym raju, gdzie wszystko było spokojne i piękne. I Prawdopodobnie każdy doświadczył tego w pewnym momencie w jakiejś inkarnacji, ale nawet jeśli nie, to pochodzimy z tej jedności i już z tego powodu czujemy, że, że to jest piękne i możliwe. I dlatego tak wielu ludzi czuje, że coś jest nie tak z naszym społeczeństwem, ponieważ wewnętrznie zauważamy, że to nie jest zgodne z tym, skąd pierwotnie pochodzimy, lub z tym wspomnieniem, które wciąż mamy o tym, jaka była Ziemia. Ktoś też zapytał, dlaczego my, jeśli pochodzimy z miłości, dlaczego wybraliśmy, aby nie być już w tej miłości i, że tak powiem, przyjść tutaj na tę ziemię, gdzie w tej chwili jest tak trudno. Dlaczego to robimy? Według obserwacji Christiny von Dreien nie tak było zaplanowane dla Ziemi na samym początku. Mam na myśli, że Ziemia miałaby znaleźć się w sytuacji, w której się teraz znajduje. I różne rzeczy nie poszły zgodnie z planem. I, i to doprowadziło nas do tej szalonej sytuacji. I skoro pierwotnie nie było to zaplanowane w ten sposób, to rzeczy chcą powrócić do równowagi. A to oznacza zastanowienie się, jak można by to zrobić, jak moglibyśmy to przywrócić. I w tym celu konieczne jest, aby ci z nas, którzy wciąż wiedzą, że rzeczy mogą być inne, przyszli na Ziemię, abyśmy mogli przywrócić tę informację na Ziemię i ta możliwość mogła ponownie stać się większa dla, a raczej, aby ludzkość mogła odzyskać ten stan, ponieważ sama Ziemia będzie w stanie to zrobić. To ludzie robią tyle dziwnych rzeczy. A kiedy inkarnujemy się tutaj jako ludzie, możemy wprowadzić coś innego, co następnie trafia do kolektywu. I wszystko, co jest w kolektywie, jest możliwością, a wtedy każdy może mieć do tego dostęp. Więc myślę, że skoro to po prostu nie działało tak, jak powinno, prawdopodobnie pomyśleliśmy, że musimy po prostu zrobić z tego najlepszy użytek. I to powoduje, że na ziemię przychodzą dusze, które pomagają przywrócić to, co było pierwotnie. Myślę, czy można by więc powiedzieć, że na pewno każdy, kto pani słucha, kto przyszedł tutaj do nas, jest tutaj, ponieważ naprawdę chciał pomóc przynieść więcej dobra na tę ziemię? Tak, tak myślę, ponieważ każdy, kto otwiera własną świadomość, już przez to automatycznie pomaga. Tak, a inaczej nie słuchałbyś Christiny, gdybyś nie czuł już w sobie tego pragnienia, ponieważ są istoty, które po prostu już tego nie czują. Są tak odcięte od swojego serca i od swojej miłości. Ta wewnętrzna pamięć o jedności, o raju, o możliwości, że wszystko może być inne, jest naszym największym skarbem.
Nie jesteśmy biernymi obserwatorami w tym świecie. Jesteśmy aktywnymi uczestnikami wielkiego procesu powrotu do korzeni. Każde z naszych świadomych działań, każda myśl wypełniona miłością i światłem wplata się w pole zbiorowe, tworząc nowe możliwości dla wszystkich. To nie jest tylko piękny pomysł, to głęboka prawda, która zaczyna się coraz wyraźniej manifestować w sercach wielu ludzi na całym świecie. Ważniejsze niż kiedykolwiek jest słuchanie tego wewnętrznego głosu, który prowadzi nas do prawdy. Ten głos nie krzyczy, on szepcze, manifestuje się przez nasze uczucia, przez synchroniczności, przez niewytłumaczalny pociąg do czegoś, co jest większe niż codzienna krzątanina. Przypomina nam, że nie jesteśmy sami, że jesteśmy wspierani przez nieskończone pole miłości i świadomości, z którego wszyscy pochodzimy. To przypomnienie o naszej prawdziwej naturze, o naszej boskiej iskrze, która zawsze płonęła wewnątrz, nawet w najciemniejszych momentach. Być może nasza droga na tej ziemi, w tej konkretnej inkarnacji, wydaje się trudna i pełna prób, ale to właśnie te próby są katalizatorem naszego wzrostu, naszego przebudzenia. Zmuszają nas do szukania odpowiedzi w sobie, do odkrywania nowych aspektów naszej duszy, do odnajdywania siły tam, gdzie pozornie jej nie ma. Każde wyzwanie to szansa, aby stać się silniejszym, mądrzejszym i co najważniejsze, kochać jeszcze głębiej, kochać siebie, kochać innych, kochać samo życie we wszystkich jego przejawach. To właśnie przez tę miłość zaczynamy uzdrawiać nie tylko siebie, ale także świat wokół nas. Kiedy jesteśmy wypełnieni miłością, promieniujemy nią na zewnątrz, a to promieniowanie wpływa na wszystko wokół nas, tworząc łańcuchową reakcję dobroci i światła. Stajemy się latarniami dla innych, inspirując ich do przypomnienia sobie o swojej prawdziwej naturze i o tym, że o wiele więcej jest możliwe, niż jesteśmy przyzwyczajeni myśleć. To nie jest utopia, to rzeczywistość, którą sami tworzymy, krok po kroku, serce po sercu. Nie zapominaj, że każdy z nas odgrywa unikalną i niezastąpioną rolę w tym procesie. Nie ma małych czy nieistotnych wkładów. Każdy uśmiech, każde życzliwe słowo, każdy akt współczucia, każda chwila uważności, to wszystko się liczy. To wszystko przyczynia się do podniesienia wibracji na naszej planecie, przybliżając nas do tej nowej ziemi, o której wielu marzy i którą wielu już czuje swoim sercem.
Dziękuję za obejrzenie tego wideo do końca. Jeśli to, o czym rozmawialiśmy, rezonuje z Tobą, chętnie zobaczę Twoje komentarze i myśli poniżej. Może to pomoże nam wszystkim razem poczuć i zamanifestować tę głęboką pamięć, która żyje w każdym z nas. Udostępnij to wideo tym, którzy mogą z niego skorzystać. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić nowych rozmów i kontynuujmy tę drogę razem, wspierając się nawzajem w świetle i miłości. Do zobaczenia wkrótce.